Styropian ułożony. Jedna strona. I druga strona już przykryty styropian. Taśmą posklejałem, tam gdzie ma być sklejone. Tutaj gdzie są, jest folia bez styropianu. Tu będzie po prostu ściana. Lub też toaleta, nie? Bo jeżeli montujemy stelaż W C do podłogi, no to wiadomo, nie może być styropianu, bo to nam popęka. No ale też będzie źle nam to mocować. Ściany też nie będę układał na styropianie, tam gdzie jest styropian, no żeby to nam nie popękało. Minimalizuje ryzyko. Tutaj w tym miejscu będzie szła ściana. No i tutaj tak jak widać, gdzie jest te wycięcie. Folia od spodu położona podwójnie, od góry położona naraz, chociaż wyszło i tak podwójnie, bo za duży kawałek uciąłem pierwszej folii, więc jest zrobione, myślę, że dobrze. Tutaj wyjdzie nam trzy metry sześcienne betonu na wylewkę tutaj całości, ze względu na to, że pół metra tutaj wejdzie, żeby zalać tą wnękę. Jeszcze nie mam prętów, jeszcze nie mam tutaj gotowego pod to zbrojenia, no ale jutro zrobię i na sobotę będzie gotowe. Z samego rana zaczynamy nosić i będzie podłoga. Dobra, z tej strony też skończone. Mamy pręty, zaraz rozpoczynamy tworzenie. Szykujemy zbrojenie. Dlaczego tu jest osiem prętów, a nie cztery? Ponieważ są za krótkie. Będę musiał powiązać jeden z drugim, żeby po prostu doszło z murka do murka.
Zbrojenie gotowe. Miałem gotową mieszankę B dwadzieścia, tak więc zalałem tutaj, gdzie było to wycięcie na belkę. Pręty są osadzone w ścianie. Niestety są trochę wyżej niż pręty od belek, no ale powiążę to, zalejemy betonem, będzie, będzie w porządku. Tutaj jak jest ta czerwona linia, to jest dokładnie pięć centymetrów wylewki. Tak więc w dniu jutrzejszym będę próbował się tego trzymać, żeby wyszło co najmniej te pięć centymetrów. Może być trochę więcej, ale na pewno nie mniej. Jest to minimum. Naokoło wszystko obrysowane. Natomiast jeżeli chodzi o belkę, to również jest już osadzona na dyspenserach. Nie może leżeć bezpośrednio na ziemi. Wylewka musi być pod nią. Pręty, jak widać, też są powbijane w ścianę. Kupię drut wiązałkowy i podwiążę. Mam tutaj dwa, trzy, cztery pręty. Wystarczą w zupełności, ponieważ belka opiera się jeszcze na, na murku. Pręty są prawie że na wylot ściany osadzone. Jeżeli chodzi o te pręty w tej ścianie, to również są prawie że na wylot. Tak więc ostatni rzut oka na to, co mamy teraz, ponieważ zaraz będziemy mieli tutaj wylewkę. jeden dwadzieścia pięć betonu B dwadzieścia pięć. Za chwilkę dojedzie następny transport. Lekko ponad godzina i betonu nie ma. Zaraz przywiezie jeszcze jeden pięć. Domówiłem nieco więcej. Tyle ile na pakę wejdzie, tyle przywiezie. Beton B dwadzieścia pięć na drobnym kruszywie. Ciężki do zacierania się okazał. No ale człowiek się uczy całe życie, nie? Kolejny transport. Tym razem jeden pięć. Wylewka skończona. Proszę bardzo.
Jeszcze czeka nas wylewka samopoziomująca. No ale skończone jest. Teraz zostało mi wieczorem podjechać, podlać i picabello. Nadmiar betonu, co został, wykorzystany również. Fundament pod murek jest zamknięty już. Zostanie mi tylko zrobić tam, gdzie schody, ten murek boczny i tyle. A tyle zostało betonu. Te dwa wiadra będą lądować w dziurze i w sumie na dzisiaj koniec.